Wielkoorkiestrowy Kabareton, ósmy Wielkoorkiestrowy Wieczór Kabaretowy. Zobaczymy Teatr Jednego Mima i Ireneusz Krosny. Po nim licytacje. Po licytacjach wystąpi kabaret Młodych Panów. Chcąc ściągnąć naszym zdaniem takie fajne kabaretony jak te, które dzisiaj proponujemy, czyli Teatr Jednego Mima i kabaret Młodych Panów, byliśmy zmuszeni przesunąć ten występ z piątku na poniedziałek, gdyż te kabarety w piątek wystąpić u nas nie mogły.
Z okazji orkiestry nigdy nie ma wątpliwości.
Tak, my jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, nie mamy żadnych wątpliwości i żadnych przeciwwskazań. Wręcz przeciwnie, zawsze, czy to w formie występu, czy jakichś gadżetów na aukcję, zawsze wszystkie ręce na pokład. Dzisiaj mamy taki specjalny program, bo poza tym, że jeździmy z takim programem jakby całościowym, nowym, to tu na dzisiejszy wieczór, bo to będzie trochę taki dłuższy cykl, zrobiliśmy taką mieszankę, trochę z premierowych rzeczy nowych, a trochę gdzieś tam już z takich, powiedzmy, z poprzedniego programu. Taka mieszanka the best of, o tak, ale łącznie z tymi, których jeszcze mogą być nieznane z telewizji.
Dzisiaj wszystkiego można spodziewać, naprawdę. Wszystkiego, wszystkiego. To jest nasz pierwszy występ w ogóle w tym roku.
<laughs> To w ogóle się wszystkiego można spodziewać.
Tym bardziej można się spodziewać wszystkiego. <laughs> Nie, ale naprawdę my się włączamy w różnego typu akcje, więc też jest szansa chyba, że dzisiaj pomożemy, oczywiście.
Więc jak dzisiaj będzie trzeba pomóc, to pomożemy, naprawdę. Chcielibyśmy powiedzieć jako Kabaret Młodych Panów, wszyscy kochani, pamiętajcie, żeby grać z orkiestrą, żeby wspierać orkiestrę. Wszyscy razem gramy z orkiestrą, Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Zaczynamy minifinały w placówkach oświatowych na terenie Dzierżoniowa, Gilowa, Niemczy i Pieszyc między 7 a 11 stycznia. 11 stycznia Wielka Taneczna Orkiestra w klubie muzycznym High Life. Zapraszamy, wejściówki 25 zł do nabycia przed imprezą przy wejściu do klubu muzycznego High Life. Następnie w sobotę 12 stycznia turniej piłki nożnej organizowany przez UKS Lechia Dzierżoniów na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie.
13 stycznia tradycyjnie na rynku w Dzierżoniowie, 27. finał WOŚP, godzina 16:30. Wystąpią gwiazdy Mam Talent, tutaj dzierżoniowskie Ewenement, Ewenement Plus, a także uczestnicy programu The Voice Kids. Następnie koncert Mateusza Mijal, po tym szereg licytacji i Gwiazda Wieczoru zespół Sumptuastic. Po występie Gwiazdy Wieczoru zapraszamy na Światełko do Nieba i chciałbym tu uspokoić wszystkich, to nie będzie tradycyjne światełko w formie fajerwerków, szykujemy niespodzianka, ale teraz nie chciałbym jeszcze zdradzać jej szczegółów. Udało się pozyskać szereg ciekawych gadżetów. Dzisiaj na wieczorze kabaretowym będzie licytowana m.in. koszulka Krzyśka Piątka z klubu Genua, a także na Allegro są nasze licytacje wieża widokowa na Wielkiej Sowie, średniowieczna wieża ratuszowa, balonem, lot helikopterem nad zabytkami Dolnego Śląska, szereg gadżetów związanych z klubami piłkarskimi. Będzie licytowany również voucher od hotelu Niemcza Spa, voucher na kurs prawa jazdy od Szkoły Nauki Jazdy Marek Niciński, voucher na wczasy z pełnym wyżywieniem do ośrodka w Sarbinowie od pana Jana Górazdy. Mamy zestaw lokówki i suszarki podarowany przez firmę Fryzaf i wiele, wiele innych. Na Allegro licytacje ruszyły już w niedzielę, ostatnią niedzielę Starego Roku, czyli 2018 roku. Zainteresowanie jest duże. Największym zainteresowaniem cieszy się lot helikopterem, lot balonem, wieża na Wielkiej Sowie, średniowieczna wieża ratuszowa.
W tym roku wielki finał w niedzielę, która nie jest handlową. Czy nie spodziewacie się z tego powodu mniejszych wpływów?
Spodziewamy się mniejszych wpływów, tutaj też dużo będzie zależało od pogody, ale myślę, że mieszkańcy Dzierżoniowa wyjdą na ulicę z chęcią, zjawią się na rynku, wesprą tych młodych wolontariuszy, wesprą 27. finał WOŚP w Dzierżoniowie. 140 wolontariuszy pojawi się na ulicach Dzierżoniowa, Niemczy, Pieszyc i Gilowa. Jest to w większości stała grupa wolontariuszy, którzy od kilku lat z nami współpracują, ale jest też około 30% osób nowych, które będą pierwszy raz z nami grały.
A na co mi zimne browary?
No człowieku, wysłałeś SMS-a, tragedia, pomóż. To pomyślałem, że masz tylko ciepłe.
Jestem, jestem, Januszku, jestem.
No a ty co?
A, no przecież jest tragedia, no to albo nie możesz PlayStation podłączyć, albo się skończył papier. Ja sobie większej tragedii nie wyobrażam.
Śmiejcie się, śmiejcie, ale Janusz ma poważniejszy problem.
Tak?
Jaki?
Żona go zdradza.
O ludzie, ja myślałem, że coś się stało.
Przestań. Ty, Sherlocku, a jak ty do tego doszedłeś?
Bo jestem bystry, dodałem sobie 2 plus 2 i wyszło mi 5.
Wow.
Czyli coś nie gra, a poza tym biorę dzisiejszą prasę i czytam symptomy zdrady.
No.
Kiedy twoja żona na przykład ma staranny makijaż, zrobione paznokcie i nową fryzurę, zmieniła fryzurę.
O kurde, ty, może coś w tym jest. A masz zdjęcie?
O, dowody.
Bardzo proszę.
Pokaż.
No.
<laughs>
Janusz, to jest zdjęcie sprzed 15 lat z waszego ślubu.
No co?
No.
Zmieniła fryzurę?
No ale chłopie, kobieta raz na 15 lat chyba se może zmienić fryzurę.
Dokładnie. Ty na tym zdjęciu też nie miałeś rogów, teraz już masz.